Wow! Ale się skitrałem w odpowiednim momencie, co jest? Wow! Jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie Marcin będzie robił drugie podejście do gry Granny, czyli będziemy, słuchajcie, uciekać dzisiaj przed szaloną babką. W sensie postaram się w dzisiejszym odcinku z nią, słuchajcie, wygrać, w sensie uciec jej albo ją zabić, bo w zasadzie nie mam pojęcia, jak tą grę się przechodzi, w sensie, wiecie, jak ją przejść. Ale postanowiłem, że w dzisiejszym filmie nie zagramy sobie, słuchajcie, na difficulty normalnym, tylko, słuchajcie, na ekstremalnym. Tak, więc słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Granny albo, słuchajcie, Slendermana, dobijcie 1500 łapek, to wtedy będzie kolejny odcinek albo z tego, albo z tego, jest taka opcja, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo ta statystyka bardzo słabo wygląda i bardzo mało osób subskrybuje ten kanał, a dużo ogląda, więc byłoby mi miło, jakbyście po prostu zasubskrybowali, ale my przechodzimy, słuchajcie, do gry, daję tutaj Extreme, jak możecie zauważyć, i daję Continue. I ogólnie pisaliście mi bardzo dużo fajnych komentarzy pod poprzednim odcinkiem. Dobra, to sobie możemy ominąć w sumie, bo to sobie już w poprzednim odcineczku, słuchajcie, ogarnęliśmy, w sensie ten wstęp. Pisaliście mi masę rad właśnie dotyczącej tej gry. No nie wiem, czy na poziomie Extreme sobie poradzę, w sensie wydaje mi się, że może być gorzej niż było. Mam trochę dreszcze, bo miesiąc temu grałem dopiero, miesiąc temu grałem, słuchajcie, w tą grę, więc no nie wiem, wydaje mi się, że może to się różnić w dużej mierze, słuchajcie, od difficulty normal, bo z tego, co pisaliście, to generalnie babcia słyszy wszystkie dźwięki, które są w tej grze, czyli jak ja otwieram i zamykam, to ona to słyszy, jak ja chodzę, to też, jak upuszczę przedmiot, to tak samo. W sumie to bym sobie to potestował. Ja pierdzielę, dobra. No widzicie właśnie, ona usłyszała tylko to, że spadł wazon i od razu postanowiła mnie zaatakować, więc to nie będzie za łatwe, zwłaszcza że na trybie normalnym już sobie nie dawałem rady, to na ekstremalnym będzie jeszcze ciężej. Nie wiem w sumie, czy to jest dobry pomysł, żeby dawać sobie ekstremalny, no ale YOLO, YOLO, co mi szkodzi, co mi szkodzi, nic mi nie szkodzi, więc spróbujemy sobie. Musimy sobie wyjść z domu, nie? Gdzie ona jest, jak myślicie? O kurde, no ty! Co za baba! Ale jak ona szybko tutaj dotarła w ogóle, ej, co jest? Co jest? Halo, ja myślałem, że... Dobra, jeszcze raz, dzień 3. Ej, ale bardzo szybko coś to idzie, za szybko. Halo, Marcin, więcej spokoju, więcej luzu, nie, nigdzie się nie musisz śpieszyć. Chociaż wydaje mi się, że właśnie na Extreme to powinniśmy się śpieszyć, bo no ta babka jest jakaś porąbana, w sensie szybka jest skubana, nie? Dobra, wchodzimy do kibla, a nie, tu w kiblu nic nie ma, zapomniałem, ja pierdzielę.
Dobra, schowajmy się tutaj. Oby tutaj nie weszła. Weszła tu. Tak, weszła tu baba, patrzcie. Ona tu jest, w tym pokoju. No nie, ej, ona wyszła? Nie widzi nas. Patrzcie, nie widzi nas. Poszła sobie! Zarąbiście, dobra, ale to tak czy siak, ja teraz się ruszę i ona mnie pewnie zobaczy zaraz zza rogu, patrzcie. O! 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 Nie! Nie! Ej, zamknięte! Okej, dobra. Nie może ich otworzyć? Nie, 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 fuck! Kurde! To nie miało tak być, halo! W sensie... Ugh! Myślałem, że dam radę, myślałem, że dam radę i uciec. Kurde, ej, to jest za szybko się dzieje, już mamy dzień czwarty. Ona jakoś chyba szybciej popierdziela na tych swoich nóżkach, słuchajcie, na tym X Extreme. Tak mi się wydaje, chociaż kompletnie nie pamiętam, jakby się grał na normal, bo to było miesiąc temu, dawno temu był odcinek z Granny, ale postanowiłem, że go nagram, bo było bardzo duże zainteresowanie tą gierką. Ja myślę, że powinniśmy wejść właśnie, słuchajcie, tutaj na strych. Chociaż nie jestem pewien, czytałem trochę komentarzy, ale nie na tyle, żeby sobie spoilerować. A tu jest rozwalony ten. To nie. Co jest? A, muszę mieć specjalny klucz. Okej, dobra, ej, ja mam nadzieję, że ona tu nie będzie. Czemu ja mam takie rycie grając w tą grę? Serio, nie spodziewałbym się, kurde, mam większe rycie niż jak grałem w Slendermana, słuchajcie. Nie wiem, czy ona tu szła, czy nie, czy nas słyszała, czy nie, bo kurde, śmiała się przed chwilą, był ten dźwięk głupi jej brechtu, tam nie możemy pójść. Tutaj też nie możemy pójść. No dobra, no to spadniemy se na dół, nie? Cyk, jesteśmy na samym dole. O nie! A, i ona nas teraz przywiąże i przyjedzie autem, tak? Dobrze pamiętam, dzień piąty. Czy ja dobrze to pamiętam? Tak, dobrze to chyba pamiętam. Nie, wstaliśmy tutaj, lol! Ej, jak to jest? W poprzednim odcinku ona nas przejechała jakoś autem, ale nie wiem, czy to nie było na koniec. No ale dobra, to myślę, że musimy iść na... O nie, no co za głupia baba! No nie, <laughs> fuck! Ej, jak zobaczę, jak widzę jej twarz, to naprawdę mi przychodzą cały czas ciarki. Za każdym razem, jak nas złapie, za każdym, naprawdę. Przerażająca jest. A, i teraz nas przejedzie, czy co? Ej, teraz jest w ogóle jakieś inne zakończenie. Co jest? What the fuck? Ej! Wow! Ale poryła łeb! Odcięła mi głowę! Babka odcięła mi głowę, czaicie coś takiego? O lol, dobra, ja proponuję, zagraliśmy sobie raz Extreme.
Proponuję teraz sobie zagrać normal. Tak myślę. Zagrajmy sobie normal. Chcę zobaczyć, jaka jest różnica między extreme a normal, bez kitu. To sobie pominiemy. Zobaczymy, jaka jest różnica, bo jestem mega ciekaw w sumie. Serio. Wydaje mi się, że na normal ta babka po prostu tak szybko nie biega. I być może też nie reaguje na te wszystkie głosy tak bardzo, jak właśnie na extreme, no bo... No zauważcie, że była szybko, chociaż nie wiem, wy się na pewno znacie lepiej na tej grze niż ja. No ale dobra, bierzemy latareczkę i od razu wychodzimy. Bierzemy misiawteczkę, wiesz, o co chodzi, kurde. Dobra, a tu możemy wejść? O kurde, w tym pokoju jeszcze nie byłem. Powinniśmy zamykać drzwi. Tak, zamykajmy drzwi, bo to jest dosyć istotne. O kurde! Kombinerki znalazłem. Znalazłem kombinerki, czaicie? Ależ to... Co jest? Znaleźliśmy nawet ten. Wow! Ale się skitrałem w odpowiednim momencie! Co jest? Wow! Kurde, co jest? Co jest? Co się wydarzyło? <laughs> Ej, no myślałem, że mnie tam nie widzi, bez kitu. Ej, ale idziemy jeszcze raz do tamtego pokoju, jestem ciekawy, co tam będzie. Co tam będzie? <laughs> Co tam będzie? Ej, ale bez kitu zarąbi... Okej. Ej, a jak ja mam to wyrzucić? W sensie serio, bo tak nie czaję. W sensie mam jakiś... Mam tą baterię, w sensie to jest ten, jak to się mówi? No wiecie, co to jest. To jest, kurcze, do auta! Ej, nie wiem, czemu ja się... Kurde, rycie głowy. A tu co jest? O nie! Co jest? Tutaj jest kolejne wejście, ja nawet nie wiedziałem! Ej, serio! Nie miałem o tym pojęcia, że tam jest kolejne wejście do tego pokoju. LOL! LOL! <laughs> Dobra, dzień trzeci. Ja proponuję, dobra, skoro mamy już w sumie obczajone całe piętro, powinniśmy iść, słuchajcie, teraz na dół. Teraz powinniśmy iść na dół, zobaczyć, co tam będzie się działo. Czy ja mam dalej tą tą? Nie, mam latarkę. Okej, no dobra, zejdźmy sobie na dół. Ja myślę, że ona gdzieś tutaj będzie. Fuck! Ona za nami idzie, na pewno. Tak, wiedziałem, że ty, babsztylu, tu idziesz. O nie, znowu musimy z nią się pobawić tutaj, kurde, w berka. Ale bez kitu, jak jesteśmy na normal... O nie, kurde! Jak jesteśmy na normal, to ona, słuchajcie, wolniej biega, serio. Ja nie wiem, bo wydaje mi się... Ej, co to jest? O nie, nie, nie! Weźmy, musimy to wziąć, zobaczyć, co to jest. Wydaje mi się, słuchajcie, że na normalnym to ona troszkę wolniej biega. Ej, co? O nie! No kurde, głupia babo! <laughs> Już mnie denerwuje, serio! Denerwuje mnie ta babcia, serio! Czemu ona nas cały czas goni? Czy tą grę w ogóle da się przegrać? Wygrać? Serio! Nie mam pojęcia, możecie napisać mi, co powinienem zrobić, żeby wygrać tą grę. To może w trzecim odcinku nam się uda chociaż to przejść, albo przejść gdzieś dalej, bo jak na razie to odcinki polegają tylko i wyłącznie na tym, że ja chodzę po tej chacie i ja nie wiem kompletnie, co ja mam ze sobą zrobić.
Okej. O nie! No co? W ogóle, co jest? Pułapkę na mnie rzuciła, kurde. Nie fajnie, bardzo nie fajnie, babcia. No i ostatni dzień mamy, no i kurde, znowu przegram. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, musimy wygrać. Teraz wygramy, mordeczki, teraz wygramy, to będzie no, pyk, zobaczycie. Zobaczycie, ale nie ma sensu iść chyba na dół, w sensie tak mi się wydaje. Bo ona idzie za nami, patrzcie, ona zaraz tu przyjdzie, ona już tu idzie, no co za głupia baba. Czemu nie może... O nie, fuck! Ona nas goni! Ona nas goni, dobra, spadnijmy na dół sobie. Cyk! O nie! Zapomniałem, że spadając ze strychu, łamiemy sobie chyba nogi i wychodzi na jedno! Ej, co ona robi teraz? I zauważyłem, że co chwila jest inna cutscenka. Czy my się teraz obudzimy? Obudziliśmy się w piwnicy! Co jest? Co jest? O kurde! O kurde! Ej, to było grube! Myślałem, że wstaniemy i będziemy grać dalej. Ale okazało się inaczej. Ej, nie, ja proponuję, że na tym etapie zakończymy ten film. Wiem, że mega krótki, ale nagram trzecią część właśnie z tej gry. Napiszcie mi, słuchajcie, co powinienem zrobić, żeby przejść jakiś etap dalej, wiecie, o co chodzi. Ja nie mówię, żeby ją przejść od razu, ale żeby czego szukać, w jakim pokoju, gdzie iść, co robić, bo na pewno, słuchajcie, któraś z osób, która ogląda ten film, na pewno przeszła tą grę i na pewno ogarnia, tylko fajnie by było, jakbyście zostawili taki komentarz, to po prostu poczytam komentarze i w trzecim odcinku postaram się przejść tą grę albo przejść jeszcze dalej, bo w sumie powiem wam szczerze, że przeszliśmy w tym odcinku dalej niż byłem, zauważyłem więcej itemów i zwracałem uwagę na inne rzeczy w sumie. Na Extreme w ogóle nie ma podjazdu, nie ma podjazdu. Będziemy grać na normal w następnym filmie. No i co? Ja byłem Marcin, zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam, słuchajcie, do subskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco. No i oczywiście do łapkowania tego filmu, bo jeżeli będzie 1000 łapek, to będzie kolejna część właśnie z Granny i Slendermana. Myślę, że teraz będzie Slenderman, a później Granny. Ale to wszystko zależy od was. Jak będzie duża aktywność pod tym filmem, to będzie Granny, więc ja byłem Marcin, widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie i pa pa!